W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj przypada trzecia niedziela po objawieniu Pańskim. A w przyszłą niedzielę, 40 dnia po Narodzeniu Pańskim, święto oczyszczenia Najświętszej Maryi Panny, święto Matki Boskiej Gromnicznej, które kończy cykl świąt okresu Bożego Narodzenia. Rok kościelny jest czasem łaski. Rok kościelny to szeroko otwarta możliwość realizacji dobra. Tak dzisiaj poucza nas Kościół w lekcji słowami świętego Pawła Apostoła, abyśmy czynili dobro. Mówi apostoł narodów: nikomu złem za zło nie oddawajcie, ale starajcie się czynić dobrze, nie tylko przed Bogiem, ale i przed wszystkimi ludźmi. Jeśli to możliwe i o ile od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój zachowujcie.
Nie brońcie samych siebie, najmilsi, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu. Napisane jest bowiem: moja jest pomsta i ja odpłacę, mówi Pan. Ale jeśli by nieprzyjaciel twój łaknął, nakarm go, a jeśli ma pragnienie, podaj mu napój. Tak czyniąc, węgle ogniste zgromadzisz na głowę jego. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Prośmy Pana Boga o łaskę i przyjmujmy łaskę Bożą daną nam w sakramentach świętych, spowiedzi i Komunii Świętej. I z pomocą łaski Bożej czyńmy dobro. Z pomocą łaski Bożej starajmy się o dobre myśli, dobre decyzje, dobre słowa, dobre czyny. Przynagla apostoł narodów. Nie ustawajmy zaś w czynieniu dobrze, bo czasu swego żąć będziemy, jeśli nie ulegniemy znużeniu. Przeto póki czas mamy, czyńmy dobrze wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Niezależnie od warunków zewnętrznych, możliwości realizacji dobra są dla nas szeroko otwarte. Zawsze możemy realizować dobro. Realizacja dobra jest naszą świętą powinnością. I tak myślmy o naszym życiu, jako o szeroko otwartych możliwościach czynienia dobra i jako o powinności czynienia dobra. Taki jest bowiem zamysł Boży względem nas. Jak czytamy w liście świętego Pawła Apostoła do Efezjan, Jego bowiem dziełem jesteśmy, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych uczynków, które Bóg przygotował, abyśmy je wypełniali. Pan nasz Jezus Chrystus jest dobry. Jest dobrem najwyższym, razem z Ojcem i Duchem Świętym, jeden Bóg, najwyższe dobro.
Tak śpiewamy. Boże, w dobroci nigdy nie przebrany, żadnym językiem nie wypowiedziany. Ty jesteś godzien, Ty jesteś godzien wszelakiej miłości, poszanowania, poszanowania, chwały, uczciwości. Ciebie czczę, pragnę i ważę samego, nad wszystkie dobra Tyś u serca mego. Najwyższe dobro, najwyższe dobro, Tyś w najwyższej cenie, sam jeden u mnie, sam jeden u mnie, nad wszystko stworzenie. Pan nasz Jezus Chrystus mówił o sobie: jam jest pasterz dobry. Pan nasz Jezus Chrystus czynił dobro. Tak mówił święty Piotr apostoł: Jezus z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą, przeszedł czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opętanych przez diabła. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii o tym, jak Pan Jezus uzdrowił trędowatego i uzdrowił sługę setnika. Czyni dobro. Komentuje święty Hieronim. Gdy Pan schodzi z góry, napotyka tłumy, bo nie są one zdolne wstępować wyżej. A jako pierwszy wychodzi mu naprzeciw trędowaty. Nie mógł bowiem z trądem słuchać tak wielorakiej nauki Zbawiciela na górze. Należy też zauważyć, że ten właśnie jako pierwszy został uzdrowiony. Jako drugi uzdrowiony został sługa setnika. Jako trzecia leżąca w gorączce teściowa Piotra w Kafarnaum i na czwartym miejscu opętani przez demona, których mu przynoszono, a których duchy wypędzał słowem wtedy, gdy i wszystkich innych źle się mających uzdrawiał. Właściwie po kazaniu i nauce nadeszła okazja do znaku, aby moc cudu mogła potwierdzić w słuchaczach prawdę nauki, która była wcześniej głoszona.
I oto przyszedł trędowaty i oddał mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Ten, kto prosi Pana, aby miał wolę, nie wątpi, że ma moc. I Jezus wyciągnął rękę i dotknął go, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony. Gdy tylko Pan wyciągnął rękę, trąd odszedł. A Jezus mu rzekł: Uważaj, abyś nikomu nie mówił. Po co było mówić, co pokazało jego ciało? Ale idź, pokaż się kapłanowi. Były różne powody, dla których Chrystus miał posłać go do kapłana. Po pierwsze, dla pokory, aby mógł okazać szacunek kapłanowi Bożemu. Następnie było przykazanie w prawie, aby ci, którzy zostali oczyszczeni z trądu, składali ofiarę kapłanom. Ponadto, aby kapłani, gdy zobaczą oczyszczonego trędowatego, mogli albo uwierzyć w Zbawiciela, albo odmówić wiary. Jeśli uwierzą, aby mogli zostać zbawieni, a jeśli nie uwierzą, aby nie mieli wymówki. Na koniec, aby nie dał podstaw do oskarżenia, które tak często było przeciwko niemu wysuwane, że nie przestrzegał prawa. Drodzy wierni, dobroć Boża jest nieskończona. Pan Bóg jest dobrem najwyższym. Powinniśmy dążyć do dobra najwyższego, do Boga. Bóg jest naszym celem, jak w świetle wiary odczytujemy z mądrością. Jeśli zagubiliśmy kierunek, jeśli zeszliśmy z właściwej drogi, jeśli dusza nasza zapadła na chorobę błędu i grzechu, jeśli dusza nasza jest pokryta trądem błędu i grzechu, nie zwlekajmy i mówmy: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić.
Przyjdźmy do niebieskiego lekarza, który w sakramentach Kościoła, Komunii Świętej, w Najświętszym Sakramencie i w spowiedzi, w sakramencie pokuty, daje nam wyborne i skuteczne lekarstwo na trąd błędu i grzechu, jaki dotknął naszą duszę. Przyjdź do niebieskiego lekarza bez obawy. Sam Zbawiciel mówi: tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. W osobie kapłana, w ciszy i dyskrecji konfesjonału, Chrystus Pan, Zbawiciel, lekarz dusz, wyświadcza nam dobro wyższej rangi niż uzdrowienie fizyczne. Wyświadcza nam nieskończone dobro, leczy nas z trądu, błędu i grzechu i przywraca zdrowie naszej duszy. Przywraca życie łaski w naszej duszy. Przybliżmy się z ufnością do Zbawiciela. Woła święty Paweł apostoł. Przystąpmy więc z ufnością do stolicy łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę. Przybliżmy się z ufnością do Najświętszego Serca Zbawiciela, które jest dobroci i miłości pełne, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, hojne dla wszystkich, którzy Go wzywają. Śpiewamy: każda żyjąca dusza niech się miłością wzrusza, uwielbiając, wychwalając serce Jezusa. Bo niebo ani ziemia nic tak słodkiego nie ma, jako serce Jezusowe, pełne zbawienia. Dla nas otwarte stoi, niech grzesznik się nie boi, niech żałuje, pokutuje, tu rany zgoi. Tu źródło żywej wody, pełne dla dusz ochłody. Przybywajcie, a czerpajcie słodycz tu gody.
Jeśli dusza Twoja popadła w błędy i grzechy, najpierw usłysz pytanie Zbawiciela i daj szczerą odpowiedź. Czy chcesz stać się zdrowy? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.